To jest audioprezentacja, materiał promocyjny. Na podcast zaprasza Agencja Rozwoju Pomorza realizująca projekt Spektrum, Pomorski System Usług Doradczych.
Biznes przez sito w Chillizet.
Kuba Sito, kłaniam się i zapraszam na kolejny program Biznes przez Sito, jego specjalne wydanie realizowane wspólnie z Agencją Rozwoju Pomorza z pięknego portu w Gdyni, z Muzeum Emigracji, fantastyczna panorama i kolejne Biznesstory tym razem firmy z branży kosmetycznej, branży beauty, które już teraz zaprezentujemy.
Biznesstory.
A naszym gościem Paweł Jeglicki, współzałożyciel i prezes firmy Instalash.
Zgadza się, cześć, witam.
Powiedziałem współzałożyciel, bo w zasadzie pomysł nie wyszedł od ciebie, a wyszedł od twojej partnerki Klaudii.
Tak, zgadza się w 100%. Pewnie mi byłoby ciężko dość obronić taką teorię, że jestem fanem tuszów do rzęs czy odżywek i tego typu produktów. Rzeczywiście to był jej pomysł, a ja ze względu na dość długie już doświadczenie biznesowe, no po prostu postanowiliśmy to zrealizować wspólnie i myślę, że z dobrym efektem.
Zatem wracamy do 2019 roku, bo wtedy wasza firma powstała.
Tak.
Uchyl rąbek tajemnicy. Jak to wszystko się zaczęło?
Zaczęło się tak, że no właśnie, tak jak wspomniałem, moja partnerka jakby myślała nad wejściem z jakimiś produktami w branży kosmetycznej. Tutaj dużo analizowaliśmy, gdzie jest pewna nisza, z jakimi produktami byłoby nam najłatwiej wejść, bo to jest też branża bardzo, bardzo konkurencyjna. W końcu oprócz tych wielkich gigantów, których mamy na rynku, mamy w Polsce też bardzo zdywersyfikowany ten rynek. To jest na pewno kilkaset, jak nie więcej, jak nie w tysiącach takich podmiotów małych kosmetycznych, które też robią genialną robotę, więc szukaliśmy najpierw właśnie takiego rozwiązania, które by dobrze się przyjęło na rynku po prostu.
Czyli czy dobrze czytam? Wsłuchałeś się w marzenie, w aspiracje swojej partnerki, mając 11-letnie doświadczenie w ogóle w biznesie, powiedziałeś, tak, okej, spełniam to marzenie, będziemy w tej chwili prowadzili biznes w branży kosmetycznej, trochę wypływając tak naprawdę na głęboką wodę, bo bardzo dobrze podkreśliłeś i słusznie, że jest to branża niezwykle konkurencyjna. Miałem okazję rozmawiać z wieloma podmiotami z tej branży i wszyscy podkreślali, że zwłaszcza początki w tej branży są niezwykle trudne.
Tak, tym bardziej, że weszliśmy trochę pod prąd, czyli zrobiliśmy pewne rzeczy, które może były nie do końca intuicyjne i to wymagało od nas na pewno dużej takiej dozy samozaparcia i upartości, żeby dojść do pewnego momentu.
Tym bardziej, że uważam, że do teraz jeszcze na polskim rynku mamy bardzo wiele do zrobienia. Przez nasze, że tak powiem, przez nasz udział w targach na przykład zagranicznych udało nam się podbić rynki zagraniczne, niektóre w dużo większym stopniu niż ten rynek polski. Może dlatego też, że tutaj tych firm takich niewielkich jest bardzo, bardzo dużo i może ta konkurencja jest jeszcze większa. Chociaż myślę, że to też się wkrótce zmieni.
Do ekspansji jeszcze wrócimy, ale wróćmy do samego początku.
Tak.
Najpierw trzeba było znaleźć niszę. Sam wspomniałeś, tą niszę znaleźliście w produktach do rzęs.
Tak. Tak, dokładnie.
Dlaczego właśnie tutaj?
Wynikało to z tego, że większość produktów w tym segmencie produktów kosmetycznych opiera się o przeważnie taki składnik bimatoprost, czyli składnik leku na jaskrę, który to z jednej strony powoduje niesamowite efekty i bardzo szybko można je zauważyć, stąd też jego popularność i taki boom na rynku, które produkty tego typu spowodowały. Niemniej jednak potem okazało się, że jest to substancja bardzo szkodliwa, która potrafi powodować no właśnie, wypadanie rzęs potem, jak już przestaje się go używać, czy powoduje, są nawet sytuacje w takich, gdzie ktoś wylądował u okulisty przez to, że rzęsa zaczęła w jakiś zły sposób rosnąć na przykład.
Mhm. Mhm. I to jest to, gdzie odnaleźliście niszę dla siebie, stwierdziliście, że musicie znaleźć rozwiązanie.
Tak. I
No tak, ale nie będąc osobami z branży,
tak. Mhm.
znaleźć też rozwiązania, które będą zastępowały, jest na pewno niełatwo.
Tak. Nie jest łatwo. My, można powiedzieć, mamy dość duże szczęście do ludzi i do podmiotów, na które trafiamy. Trafiliśmy na dobre laboratorium, które podjęło rękawice, postanowiło taki produkt wspólnie z nami opracować i to się udało. Wyszliśmy wtedy z pierwszym produktem, to był tusz do rzęs połączony właśnie z serum na ich wzrost, czyli takie powiedzmy dwa w jednym. No i na początku staraliśmy się doprowadzić tą ekspansję w Polsce. Było bardzo, bardzo ciężko, sprzedaż była mizerna. I że tak powiem, potem dopiero chyba wytrwaliśmy właśnie przez tą ekspansję, bo też tak do tego nawiązuję nie bez powodu, z racji tego, że jadąc na pierwsze nasze targi, okazało się, że produkt ma genialny odbiór. Wtedy to były targi w Dubaju, w Emiratach Arabskich. I tam się okazało, że no, trafiliśmy w dziesiątkę, chociaż nie do końca na naszym rynku jeszcze wtedy. No.
I potem było myślenie o kolejnych rynkach zbytu, rozumiem.
Można powiedzieć, że targi to też Jakby samo działanie targów jest takie, że tam pojawiają się często ludzie z wielu różnych krajów, więc mieliśmy okazję porozmawiać jakby nie tylko z osobami z regionu Półwyspu Arabskiego, ale też z ludźmi tak naprawdę z całego świata. I to był taki przyczynek do tego, żeby pomyśleć może bardziej poważnie o tej ekspansji zagranicznej i zacząć jakby ten rozwój właśnie od tamtej strony. Dlatego można powiedzieć, że ten rynek polski jeszcze potraktowaliśmy trochę po macoszemu. No i cóż, no i tam się to udało.
2019 rok, a więc mamy 4 lata waszej działalności.
Tak.
Pierwszy produkt w 2019 roku, potem kolejne.
Tak.
Dziś jak wygląda wasze portfolio?
My mamy tak naprawdę cały czas dość wąską gamę produktową. To też z racji tego, że dajemy sobie bardzo ambitne cele, jeżeli chodzi o opracowanie nowych produktów, to też można powiedzieć, że nam to bardzo długo zajmuje. Ponieważ w branży kosmetycznej można działać na kilka sposobów. Można oczywiście zwrócić się do istniejącego producenta i powiedzieć: OK, poprosimy produkt, który już jest u was gotowy, prosimy o jego przepakowanie w nasze opakowanie i możemy startować. Tak? Czyli można by teoretycznie skrócić sobie tą drogę bardzo mocno. My poszliśmy bardzo ambitnie, szczególnie, że tak jak zauważyłeś, zaczynaliśmy dopiero w tej branży, czyli stwierdziliśmy, że chcemy opracować coś zupełnie nowego. Pierwszy produkt, czyli od tego momentu pojawienia się koncepcji do wyjścia z nim na rynek, to było około roku. Więc można powiedzieć, że zamknięci w garażu myśleliśmy o tym, co tam zmienić. Oczywiście bardzo dużo testów, bardzo dużo próbek, które gdzieś tam testowaliśmy na sobie i dopiero potem wyjście na rynek.
Mhm.
Więc pierwszy rok to jest może trochę wcześniej nawet niż sama spółka powstała. To jest ten moment, kiedy no, testowaliśmy, sprawdzaliśmy różne koncepcje. W tym momencie
Bez tak naprawdę gwarancji, że to się wszystko się uda.
tak.
Mhm.
Więc dopiero jakby w tym momencie to jest cały czas w zasadzie kilka produktów, tak? Więc ta bardzo wąska gama produktowa jak na produkcję kosmetyczną.
Jestem ciekaw, jak wygląda wybór tych konkretnych produktów, że najpierw będzie ten element, potem ten element. Czy na to też jest jakaś strategia?
Tak, w zasadzie jakby uchylając rąbka tajemnicy, czy podpowiadając, jak tutaj działamy, no jest to kwestia często produktów takich komplementarnych, produktów, które możemy stosować łącznie, które łatwiej po prostu też spozycjonować razem, tak? Czyli móc sprzedać jako pewnego rodzaju zestaw.
Więc tutaj rzeczywiście te kolejne produkty stawały się uzupełnieniem do produktów, które powstawały wcześniej. I w zasadzie cały czas widzimy jeszcze dość duże pole do popisu, żeby kolejne tego typu produkty powstawały, które będą skupiać się cały czas na tym obszarze oczu. Tak.
Mhm. Branża kosmetyczna, branża beauty jest mocno konkurencyjna, o czym już powiedziałeś. Rynek polski również w tym zakresie jest bardzo mocno konkurencyjny. Być może wiele naszych słuchaczek, słuchaczy o tym nie wie, ale tak naprawdę Polska produkcją kosmetyków stoi.
Zgadza się, to też jest, znowu może <laughs> też nawiążę do tych targów, ale jadąc na targi, na przykład na jedne z największych, o ile nie największe targi na świecie, czyli Bolonia, to Polska była jednym z trzech, może czterech głównych graczy, jeżeli chodzi o ilość stoisk. W Dubaju to było bodajże drugie miejsce, czyli tak naprawdę ogrom firm, które też cieszą się bardzo dobrym odbiorem. Na przykład mieliśmy taką sytuację, gdzie podchodziły do nas osoby w Dubaju, sprawdzały sprawdzały nasze produkty, też my dość duże zainteresowanie budziliśmy, ponieważ zrobiliśmy wcześniej taką mieliśmy sesję zdjęciową z modelkami w hijabach, burkach i tak dalej, więc wiele osób myślało, że jesteśmy gdzieś tam marką z ich rynku, której oni po prostu nie kojarzą. Podchodzili do nas, żeby się dowiedzieć troszkę więcej, dowiadywali się, że jesteśmy z Polski i wtedy często pojawiało się takie określenie, że wow, z Polski fajnie, kiedyś kupiliśmy fajne produkty kilka lat temu, one też były z Polski, to my teraz też chcemy. Chodziło o to, że marki polskie często naprawdę mają genialny odbiór i ludzie po prostu gdzieś tam odbierają to bardzo dobrze. Powiedziałbym nawet dość że ambitnie, że polskie marki wcale niewiele ustępują takim markom, czy to koreańskim, czy francuskim. Może trochę brakuje nam pewnej odwagi do tego, żeby o tym mówić i jeszcze bardziej, że tak powiem, prowadzić tą ekspansję zagraniczną. Ale skojarzenia, które budzi polska branża kosmetyczna na świecie, są bardzo, bardzo dobre.
Paweł, ale wspomniałeś też o tym, że odważnie uderzyliście na targach z adekwatną promocją, dostosowaną też do grupy docelowej. Mówię w tej chwili o waszej sesji zdjęciowej. Jestem ciekaw, co tak naprawdę na tych targach kupują ludzie? Czy bardziej kupują to opakowanie, czyli jak to jest wszystko podane, czy jednak bardziej patrzą na to, co jest wewnątrz, bardziej na to, co jest w składzie, mówiąc, dobra, to my najpierw weźmiemy próbki, przetestujemy, sprawdzimy, a potem dopiero podejmiemy decyzję.
Powiedziałbym, że branża kosmetyczna stoi marketingiem. To jest Nie da się tak naprawdę bez takiego wyróżnienia się mocnego, że tak powiem, marketingu, nie da się przebić, nie da się po prostu dojść do klientów, którzy będą mieli okazję przetestować ten produkt, tak? Czyli najpierw musimy do nich dotrzeć i w branży kosmetycznej jest to szalenie istotne. Ja bym powiedział, że nawet moim wyrazem tego jest mój różowy garnitur.
No właśnie chciałem powiedzieć, słuchaczki i słuchacze, którzy słuchają nas w radiu, tego nie widzą, ale ci, którzy nas oglądają, jak najbardziej.
<laughs>
Twój garnitur ewidentnie koresponduje z całą marką, ze stroną. Jeżeli ktoś by wszedł tylko na stronę Instalash, to od razu skojarzy to z wami.
Tak, to jest, więc właśnie wracając do tej kwestii targów i wyróżnienia się, bardzo dużo takiej pracy wykonał nasz zespół po to, żebyśmy my się jak najmocniej wyróżnili. Ponieważ no też jako, znowu porównując się z wielkimi korporacjami kosmetycznymi, no to lata świetlne jeszcze od nas są, to bardzo ciężko byłoby się wyróżnić skalą, tak? Tam są podmioty, które mają no, kilkudziestometrowe, wielkie stoiska, pięknie zrobione i tak dalej. No i wymagało naprawdę wiele i tutaj ogromny ukłon do całego mojego zespołu, który myślał nad tym, co zrobić, żeby się wyróżnić. I rzeczywiście udało nam się zrobić stoisko, może niewielkie, bo to było tam kilkanaście metrów, ale na tyle efektywne i efektowne, że podchodziły do nas osoby, mówiąc, że jest to jedno z najładniejszych stoisk, jakie widzieli. A jednak nie wiązało się ono z tym, żeby no, zająć pół hali, jak to niektóre, że tak powiem, marki miały.
Ale to jeden z tipów, który od razu sprzedajemy tym, którzy nas słuchają i którzy nas oglądają, że to, w jaki sposób to stoisko swoje na takich targach zaprojektujemy, również odgrywa znaczenie. Patrząc na wasze rynki zbytu, oczywiście ja życzę, żeby również i w Polsce wasze produkty się sprzedawały i tutaj cieszyły się powodzeniem. Natomiast przede wszystkim, jakie dziś to są rynki po tych 4 latach?
Można powiedzieć jeszcze taką małą uwagę, że tak naprawdę najwięcej, jeżeli chodzi o rynki zagraniczne, to zrobiliśmy w ciągu ostatnich 2 lat w ogóle.
Mhm.
To też jest tak, że na początku, jak rozwijaliśmy się w Polsce, no to mocno obawialiśmy się no też poniesienia znaczącego kosztu związanego z udziałem w targach zagranicznych, no bo samo miejsce na takich targach, czyli ta powierzchnia targowa bez stoiska to jest no kilkadziesiąt tysięcy złotych. Więc dla małej firmy to jest to bardzo no, znaczący koszt, szczególnie, że mówimy o kilku dniach obecności w takim miejscu. I tutaj nawet bym jeszcze wrzucił taki ukłon właśnie w stronę między innymi Agencji Rozwoju Pomorza, ponieważ my bez udziału w szkoleniach, bez poznania pewnych osób, bez podpowiedzi ze strony osób, które już miały do czynienia więcej z eksportem, pewnie by nam dłużej zajęło w ogóle pomyślenie o targach i to, żeby się tam wybrać. Teraz w ogóle sobie nie wyobrażamy tego, żeby się w takich miejscach nie pojawiać. Nie? Więc no. Przepraszam, trochę.
Natomiast dziś to jest Litwa.
Tak, właśnie, tutaj przepraszam, tak, wracając do rynków. Z takich rynków, jeżeli chodzi o Europę, które najbardziej prężnie funkcjonują, jest to Litwa i Węgry.
Mhm.
Chociaż tak sprzedajemy również między innymi do Szwecji, do Słowacji, do Włoch. Sprzedajemy na Półwysep Arabski. Tam jest pierwszy, to jest w ogóle nasz kontrahent, którego poznaliśmy właśnie na pierwszych targach w Dubaju, jest cały czas z nami. Jest to kontrahent z Bahrajnu, ale on też prowadzi dość mocną ekspansję na tamtych rynkach, więc pojawiła się teraz Jordania między innymi. Co ciekawe, też sprzedajemy do Chin na przykład.
O proszę.
Więc taki można powiedzieć odwrotny kierunek tego eksportu, no bo większość ludzi jednak, można powiedzieć, importuje coś z Chin, my z kolei tam eksportujemy.
Jakie macie aspiracje?
To jest ciężkie pytanie tak naprawdę. Myślę, że w dużej...
No wiem, że szykujecie pewną niespodziankę, szczegółów nie możecie zdradzić, no niemniej to, że już ją macie, pokazuje, że macie plany.
Tak. Tak, mamy plan na rozwój, no ten taki mocniejszy i pokazanie siebie no, w naszym kraju, w Polsce.
Czyli na rodzimym rynku jednak.
Tak, na rodzimym rynku chcielibyśmy zbudować też swoją taką obecność dużo większą, ale właśnie ten element wymagał, no, po pierwsze, żebyśmy zdobyli pewne doświadczenie, ponieważ to jest trochę znowu nawiązanie do kwestii tego marketingu. Jak nie mieliśmy odpowiedniego zaplecza i osobowego, finansowego, doświadczenia w tej branży, to ciężko było też znaleźć albo znaleźć podmiot, z którym moglibyśmy współpracować, albo po prostu mieć środki i możliwości do realizowania dużej współpracy marketingowej. No więc dopiero teraz tak naprawdę jesteśmy w stanie to zrobić. Tak, i rzeczywiście tutaj uchyliłem, czy mogę uchylić takiego rąbka tajemnicy, że no jesteśmy już po podpisaniu takiego dużego kontraktu z jedną z najbardziej rozpoznawalnych osób w Polsce, więc myślę, że w ciągu, no tam powiedzmy na przełomie roku będzie już widać tego efekt.
No to życzę oczywiście powodzenia nie tylko na zagranicznych rynkach, ale również na naszym polskim rynku.
Dziękuję bardzo.
Ja zawsze nasz program kończę takim lessons learned, choć w zasadzie u was się ono już pojawiło, już w twojej wypowiedzi. To będzie to, że Zaczynając biznes od nowa dzisiaj, zdecydowalibyście się zdecydowanie szybciej na ekspansję zagraniczną i na udział w targach. Czy tak to mam rozumieć, czy coś jeszcze byś do tego dorzucił?
Ja chyba zdecydowanie unikam też takich ogólnych rad. To jest oczywiście kwestia bardzo, bardzo indywidualna, więc to też myślę, że każdy biznes wymaga przeanalizowania, w którą stronę powinno się pójść. Jeżeli chodzi o branżę kosmetyczną, zdecydowanie tak. Tak bym powiedział, że jest to pewnego rodzaju podstawa. Oczywiście wymieniając pewne doświadczenia ze znajomymi, którzy również prowadzą swoje firmy kosmetyczne, doświadczenia są różne. To jest tak, że nie każdy przyjeżdża z targów super zadowolony, mówiąc, że to jest kolejna dobra robota, którą zrobili. My po wszystkich targach jak dotychczas byliśmy bardzo zadowoleni.
Ale to też kwestia nastawienia i pomysłu na to, w jaki sposób się tam pokazać.
I na pewno. To myślę, że ten element właśnie przyciągnięcia uwagi, stoiska, nastawienia, z jakim tam jedziemy, jest bardzo, bardzo istotny. No bo pojawienie się po prostu na targach, czy tam pochodzenie pomiędzy tymi stoiskami i tak dalej, z mojego punktu widzenia miałoby mniejszy sens, ale gdy już jest się tym wystawcą i zrobi wszystko, żeby jak najwięcej tych ludzi do siebie ściągnąć, plus oczywiście ma się produkt, który później się obroni, bo to też jest kwestia tego, że podczas targów można odbyć setki rozmów, a niekoniecznie po tych testach, czy po przesłaniu, czy po podarowaniu komuś próbek, no niekoniecznie musi być pozytywna odpowiedź, więc oczywiście jeżeli zakładając, że ten produkt jest dobry i ktoś ma pomysł na to, jak się wyróżnić, szczególnie w takiej branży, która tego wymaga, bo to jest taki jeden wielki wyścig zbrojeń, każdy co roku stara się zrobić coś więcej na targach, żeby jeszcze więcej osób przyciągnąć. No to rzeczywiście, jeżeli ma się te wszystkie elementy, to targi są dobre, ale to, co ja bym powiedział, to też, pomimo że ta historia naszej marki jest dość krótka, no bo nawet w wywiadach, które udało mi się przesłuchać, które prowadziłeś, są osoby, które prowadzą swoje firmy kilkanaście lat. To nawet w tej krótkiej historii bym powiedział, że bardzo ważna jest taka upartość, czy wytrwałość w dążeniu i cierpliwość. Akurat branża kosmetyczna jest branżą, która wymaga bardzo dużo cierpliwości, choćby dlatego, że proces wprowadzenia nowego produktu na rynek to jest często wiele miesięcy, a czasem nawet lata, jeżeli zakłada się pewnego rodzaju badania. Na przykład my już zakładamy teraz, że chcielibyśmy opracować produkt bardzo innowacyjny, zresztą taki produkt, który miałby odpowiadać na problem tak zwanej ptozy, czyli opadającej powieki. To jest problem, który dotyczy wielu osób, a aktualnie nie do końca jest rozwiązany, ponieważ większość produktów opiera się na takim, powiedzmy,
Mhm.
kleju czy produkcie, który ma w sposób taki sztuczny utrzymać tą powiekę wyżej. My mamy dość ambitny plan, żeby rozwiązać to w inny sposób. No i zakładamy, że te badania mogą potrwać około 1,5 roku, czyli już patrzymy bardzo, bardzo w przód. No i też ten efekt, jak już wcześniej zauważyłeś, nie jest pewny, tak więc wymaga to cierpliwości.
No niemniej życzę wam oczywiście powodzenia i tak już kończąc zapytam, nie masz czasami wyrzutów do Klaudii, a po co ty ten pomysł podsuwałaś? To było bez sensu. Czy dzisiaj po 4 latach możesz już powiedzieć, tak, to była właściwa droga?
Myślę, że nawet wcześniej powiedziałbym, że to była właściwa droga. To jest wspaniała branża, gdzie po pierwsze widzi się tą odpowiedź rynku, widzi się osoby, które są zadowolone z używania tych produktów. Kreuje się coś zupełnie nowego. Tak? No, kreuje się albo produkt, który wcześniej nie istniał, w ogóle też samo tworzenie marki. Jest to biznes taki, który jest właśnie bardzo spokojny, czyli to z jednej strony oczywiście bardzo długie terminy i ta wytrwałość, ale z drugiej strony takie coś, co po prostu trwa i jest spokojne. Nie jest to jak, nie wiem, branża koncertowa, gdzie ludzie mają cały czas, wiele rzeczy się dzieje, cały czas jakiś taki pożar, który trzeba gasić.
O tak.
Tutaj działa to zupełnie inaczej.
Paweł Jeglicki, Instalash, bardzo serdecznie dziękujemy. Również pozdrawiamy Klaudię, która jest drugą połową tego Biznesstory i na dziś bardzo dziękuję.
Dziękuję również.
Biznes przez sito w Chillizet.
To była audioprezentacja, materiał promocyjny. Materiał współfinansowany ze środków Unii Europejskiej w ramach Europejskiego Funduszu Rozwoju Regionalnego.